Dzisiaj będę kolorować Bibi. Zaczynam od butów. Buty skończone. Teraz spodnie. Spodnie skończone. Teraz pała. Pałka skończona. <clears throat> Teraz włosy. Włosy skończone. Teraz te kolczyki zrobione. Teraz twarz. Twarz skończona. Teraz oczy i brwi. Twarz skończona. Teraz ręce. Ręce skończone. Teraz to podkoszulka zrobiona. Teraz bluza. No to efekt końcowy.